Współcześni młodzi ludzie, bo też pan Zbigniew dużo mówił o tym, że w zasadzie ludzie z tego średniego i młodszego pokolenia niekoniecznie interesują się historią, niekoniecznie interesują się poznawaniem swojego miejsca poprzez historię. Podobne doświadczenia, podobne przemyślenia pan ma? Że my żyjemy tak szybko, że już nie ma starczy czasu, miejsca i ochoty na to, żeby patrzeć za siebie?
Ale to jest naturalne, bo ci starsi, którzy się interesują, za młodu się nie interesowali. Nic się nie zmienia, tak? Ale jeżeli podać na tacy coś w formie przystępnej, to chętnie sobie przyswajają, szczególnie jeżeli są obrazki, na przykład fotografie, pocztówki, to chętnie oglądają, wymieniają poglądy. Ja prowadzę taki konto facebookowe Witnica na starej pocztówce, tak? Taki profil. I tam ludzie chętnie się wypowiadają, wymieniają poglądy. Nie zawsze wiemy, co taka pocztówka przedstawia. No.
Dorzucają swoją wiedzę do tego?
Tak, dorzucają też swoją wiedzę, swoje przypuszczenia. Niedawno pokazałem pocztówkę przedstawiającą fragment dzisiejszej ulicy Sikorskiego. No nie wiadomo, gdzie te miejsca były. Były różne koncepcje. <laughs>
Musimy zobaczyć te pocztówki. Idziemy. Ile mamy pocztówek w kolekcji biblioteki?
Ponad 500, z tego ponad 300 niemieckich, a reszta to są polskie. Przedstawiają obecne miasto i gminę Witnica, nie tylko same miasteczko. To jest ulica Kostrzyńska, nazywa się, zmieniała nazwę kilkakrotnie. Küstrinerstrasse, Hindenburgstrasse, potem Krzywoustego, Rutkowskiego i teraz znowu Kostrzyńska. Czyli w ciągu 100 lat historia zatoczyła koło.
Na tych pocztówkach są zarówno te miejsca, które możemy odtworzyć, które możemy odszukać, ale przede wszystkim są miejsca, których już nie ma.
Tak. Tak, o, na przykład to jest dawna restauracja niemiecka, później restauracja Lwowianka, później Dom Kultury, a obecnie trawnik się tam znajduje. Została plomba. O, ten placyk, jak się zmieniał. Stał tu kościół, został wybudowany w innym miejscu, powstał pomnik żołnierski, niemiecki, później ratusz. Zaraz pokażę ratusz. To nie jest ratusz, to obecny ratusz. Wtedy to była siedziba sądu. O, to jest ratusz. Niestety padł ofiarą Armii Czerwonej, właściwie maruderów, bo o Witnicy nie było żadnych walk.
Pocztówki, jak to z pocztówkami bywa, poza tym walorem Fotograficznym. Mają też walor historyczno-epistolarny. Tutaj są rzeczywiście informacje, są pozdrowienia, są wiadomości przesyłane do siebie. To są żywe, prawdziwe pocztówki, które naprawdę były w obiegu.
Tak, to są oryginały.
Znamy historię, wiemy coś o ludziach, którzy je wysyłali albo dostawali.
Nie, no tym się nie zajmowałem. Trudno byłoby nawet odczytać, bo <laughs> to drobnym maczkiem zwykle pisane. Ciekawe są wysyłane przez artylerzystów, którzy pod Witnicą testowali zdobyczne działa produkcji francuskiej. I tam są pieczątki właśnie tych oddziału artyleryjskiego. O. To na podstawie fotografii przedwojennych. Po wojnie jakaś organizacja ziomkowska wydała. Tego nie ma. To był tak zwany słodki narożnik, czyli cukiernia. Pomnika nie ma. Jest w tej chwili pomnik żołnierski, ale polski, nie niemiecki. Ulica Gorzowska. Plebania istnieje. To jest siedziba superintendentury Kościoła Ewangelickiego. Teraz plebania Kościoła Katolickiego.
Najstarsza pocztówka z którego roku pochodzi?
I nie jest datowana, to znaczy jest datowana przy pomocy zapisu odręcznego 1898 rok. Czyli mogła być jeszcze rok, 2 lata wcześniej wydana. Koniec XIX wieku.
A najcenniejsza pocztówka? Czy to właśnie ta najstarsza, czy jakaś inna?
Podejrzewam, że tak, ale no, ja ich nie wyceniam. Dla mnie to ma <laughs> wartość głównie historyczną, prawda? Ta pocztówka cieszy się dużym powodzeniem u pań, bo pani jest elegancko ubrana, ma charakterystyczne takie rękawy bufiaste. Hotel Fitzerhof, w tej chwili trawnik przed kościołem z pomnikiem księdza Józefa Bielaka. W 1945 roku tak samo padł ofiarą Armii Czerwonej. A proszę zauważyć, ulica Gorzowska, wtedy Adolf Hitlerstrasse. Czasami jak oprowadzam wycieczki po Witnicy, to mówię, witam na ulicy Gorzowskiej, poprzednia nazwa Adolf Hitlerstrasse. I tak konsternacja. No niestety, taka jest historia tego regionu. W innych miastach, ja wtedy mówię, a u was było inaczej, jeżeli pochodzą z tego regionu? Było to samo.
Pocztówki, poza tym, że fizycznie istnieją w kolekcji biblioteki w Witnicy, są też w formie cyfrowej do znalezienia w internecie.
Tak, zapraszamy do zaglądania do Gorzowskiej Biblioteki Cyfrowej, czyli Biblioteki Wojewódzkiej, <laughs> bo ona prowadzi tę bibliotekę cyfrową i tam wszystkie one są zeskanowane i opisane.
Ulubiona pocztówka jest taka?
Te są ciekawe, przedstawiają wytwórnię pościeli wypełnionej gęsim puchem. Taka była w Witnicy. Nie wiadomo dokładnie gdzie, w północno-zachodniej części. Dzieci, jak widać, zawsze w reklamie się dobrze sprawdzały. I tu, i tutaj dzieci. A jedna z moich takich ciekawszych, o, jest ta.
Dlaczego?
Pan Karl Schulz, krawiec, domyślam się, że to jest ten z przodu, a z tyłu to może jakiś czeladnik, pracownik. Mieszkał sobie w zwyczajnej chałupince. Większość z nas mieszka bardziej okazale niż on, ale nikt z nas nie tworzy pocztówek. A on sobie zafundował, chyba może to była jakaś reklamówka dla niego, dumnie się pręży. Proszę bardzo. Czyli pocztówki były bardzo dostępne wtedy. Domyślam się, że dom mieścił się przy ulicy Kościuszki, ale pewności nie ma. To jest jedna z moich ulubionych, jest taka bardzo niepozorna. Na pewno najstarsze są bardzo cenne. O, taki bardzo charakterystyczny. W całych Niemczech wydawano takie pocztówki wieloobrazkowe.
Z okienkiem.
Podobne widziałem w Kołobrzegu, tak? Trochę przykro mi się zrobiło, że nie są takie wyjątkowe. One przedstawiały najbardziej reprezentacyjne miejsca, ich zdaniem. Tak? Obecny hotel Witnica, tak? Pomnik wojenny, nieistniejąca już cesarska poczta, budynek cesarskiej poczty. Obecnie znajduje się tam supermarket. Oczywiście kościół, ulica Gorzowska, browar nadal istniejący, pięknie się rozwijający, ze wspaniałym muzeum browarnictwa. O, tutaj też browar. Widocznie już wtedy Witniczanie szczycili się tym obiektem. My obecnie również. To są te najstarsze, koniec XIX, początek XX wieku.
Część należy do kolekcji pana Zbigniewa Czarnucha, przekazanej bibliotece. Czy wszystkie?
90 parę procent. To jest kolekcja Towarzystwa Przyjaciół Witnicy stworzona przez Zbigniewa Czarnucha i została protokolarnie ona przekazana Bibliotece Publicznej. My się zajęliśmy opracowaniem ich wszystkich. To nie było proste, bo wiadomo, że raz, że są wydane w obcym języku, dwa, że wielu obiektów już nie ma, inne są bardzo zmienione, były problemy z datowaniem. Niemcy bardzo nieporządnie wydawali te pocztówki. Znaczy w wielu przypadkach nie ma kto wydał, kto jest autorem zdjęć, nie ma dat rocznych. Bardzo dobrze wspominam niejakiego Hansa Laroche'a. Pan Hans Laroche jako jedyny sumiennie datował pocztówki. Prowadził atelier fotograficzne Niedaleko obecnego urzędu. To jest numer kamienicy 8, a wtedy chyba 4. Pan Hans Laroche
Ułatwił pracę
ułatwił pracę i zachowam go we wdzięcznej pamięci. <laughs> Mogę pokazać kamienicę. Ta kamienica jest jeszcze z jednej przyczyny dla mnie bardzo ważna. O, jesteśmy blisko, bo tu już jest ratusz, ale to nie ten. Ach, tutaj, tutaj. No, w tej chwili jest tak zmieniona, że nie do poznania. W tej samej kamienicy, w atelier dawnym fotograficznym, powstała w sierpniu 1945 roku księgarnia i wypożyczalnia książek Pionier, czyli obecna Miejska Biblioteka Publiczna, którą kieruję od kilku lat. To była jedna z najstarszych, jest jedna z najstarszych polskich bibliotek na ziemiach zachodnich, dawniej ziemiach odzyskanych. Także bardzo ważne dla nas miejsce. No i pan Hans Laroche tutaj miał atelier fotograficzne.
samo centrum praktycznie.
Tak, samo centrum, bo obok jest nasz magistrat, wtedy siedziba sądu. Podobno architektura jest wzorowana na zamkach krzyżackich, tutaj lepiej widać. Obok cesarska poczta, dwór Feuerhermów nieistniejący i słodki narożnik już się nie zmieścił, czyli cukiernia.
Rozumiem, że pan też się interesuje historią nie tylko tego regionu, że te regionalizmy, to dziedzictwo zaszczepione przez pana Zbigniewa Czarnucha, czy niekoniecznie?
No, interesuje się jak każdy świadomy człowiek. No, historia jest moją taką trochę niespełnioną miłością. <laughs> Nawet kiedyś chciałem studiować. Podobno jest nauczycielką życia, ale jak się przyglądam życiu politycznemu w Polsce, no to chyba wiele się nie nauczyliśmy. Co tu jeszcze ciekawego mógłbym pokazać? To jest najpiękniejsza chyba pocztówka. Przedstawia kamienice przy ulicy Gorzowskiej, nadal istniejące. Są w nie najgorszym stanie. No, wymagają lekkiego liftingu oczywiście. To są kamienice żydowskie. Niestety Żydzi zostali zmuszeni do sprzedawania za bezcen i kto mógł, to uciekał. No, kto nie uciekł, niestety zginął. I to jest właśnie pamiątka po nich. Piękne były to kamienice. W jednej z nich mieści się teraz bank spółdzielczy.
To jest hotel i restauracja Zum Deutschen Hause, niemiecki dom, chyba trzeba tak tłumaczyć. Obecnie siedziba Domu Kultury. Jest poddawana rewaloryzacji, wygląda koszmarnie, ale ma wyglądać pięknie. Co ciekawe, w okresie międzywojennym był to matecznik witnickiego nazizmu, a po wojnie najbardziej chwalebna inicjatywa się tu mieściła, czyli Dom Strażaka. Społecznie prowadzony Dom Kultury. Prowadzili go nie tylko strażacy, ale ludzie zaprzyjaźnieni z naszą strażą pożarną. Wszystko społecznie, bezpłatnie. Tam też działał Adam Dekarczyk, kierownik biblioteki, a szefem był Jan Ciecholiński, szef strażaków. Niestety no, po paru latach no, odebrano strażakom ten lokal, ponieważ no, takie inicjatywy oddolne
Budziły niepokój.
budziły niepokój i trzeba było wszystko poddać kontroli. Ale dom strażaka, tak zwany strażak wśród już najstarszych witniczan, no, budzi ciepłe uczucia. A to jest pokazany ten sam Dom Kultury. Tak sobie radzono przed Photoshopem. No, proszę. W tamtych czasach tyle samochodów na pewno po ulicach Witnicy nie jeździło.
A może jeździło? <laughs>
No,
Na pewno w wyobraźni twórców tej karty pocztowej.
tak widzieli. A to za Domem Kultury kamienica nie istnieje, jest teraz trawnik. Mamy jeszcze takich kilka plomb w mieście do zabudowania.
Czy one na co dzień są właśnie w tych segregatorach i znajdują się w bibliotece, w archiwum?
Tak, one są w żelaznej szafie, tak, bezpieczne, ale publikujemy je na tym naszym profilu Witnica na Starej Pocztówce, są w Gorzowskiej Bibliotece Cyfrowej.
Bezpieczne?
Czasami do nas ludzie się zwracają z prośbą, żeby przesłać skan pocztówki przedstawiający konkretne miejsce. Tak? A czy nie ma pani, niedawno pani prosiła, interesowała ją ulica Gorzowska, przy której mieszkała, i tę właśnie pocztówkę właśnie wysłałem tej pani drogą mailową. Kolejny to tak wnętrze wyglądało tej restauracji. O.
No ciekawe, wiele obiektów użyteczności publicznej miało takie ścięte rogi. I coś Polakom te rogi nie podchodziły, bo wszystkie zostały zamurowane. Nie zachowały się drzwi w żadnym z tych obiektów. Niedaleko w Kamieniu Wielkim też była gospoda z takim ściętym rogiem, też jest zamurowana.
Nie nasz styl.
Nie nasz, coś... Nie nasz.
Mają klimat te pocztówki.
Tak chyba przywołują czas, kiedy, przynajmniej nam się tak wydaje, czas płynął wolniej. <laughs> Życie płynęło wolniej. Ale może nam się tylko tak wydaje. Nie wiem, czy chciałbym żyć w tamtych czasach.